Już po raz dwudziesty czwarty przyznano Nagrodę Literacką Prezydenta Miasta Białegostoku imienia Wiesława Kazaneckiego. Patron nagrody był poetą, prozaikiem i publicystą. Pochodził z Białegostoku, zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Do nagrody za najlepszą książkę dwa tysiące czternastego roku zgłoszono dwadzieścia siedem tytułów.
Bardzo się cieszę, że mamy gości z Warszawy, którzy wnoszą taki bardzo świeży oddech do naszych obrad, ponieważ my często znamy autorów, jesteśmy połączeni różnego rodzaju typami znajomości, a ludzie z zewnątrz pokazują nam takie dosyć uniwersalne wartości literackie, których my często nie wyłapujemy. I, i myślę, że dlatego są to obrady bardzo twórcze od kilku lat, ze względu na urozmaicenie kapituły, ale też chciałem zwrócić uwagę, że lista książek zgłoszonych jest bardzo atrakcyjna i my, wybierając finałową trójkę, tak naprawdę rezygnujemy też ze świetnych rzeczy.
Nominowano troje autorów: Ignacego Karpowicza za powieść Sońka, Piotra Nesterowicza za reportaż Cudowna oraz Teresę Radziewicz za tomik poezji Rzeczypospolite.
Każdego roku powstają nowe dzieła i jak tutaj ocenia jury, a, a jury składa się z fachowców, rzeczywiście są one pisane na wysokim poziomie artystycznym, literackim, co nas bardzo cieszy.
Laureatem dwudziestej czwartej Nagrody Literackiej został Piotr Nesterowicz. Autora Cudownej doceniono za przekonująco opowiedzianą historię cudu, odtworzenie kolorytu epoki P R L u oraz znakomity warsztat reporterski.
A przede wszystkim chciałem podziękować mojej żonie Basi, która ma tą niewątpliwą przyjemność czytania zawsze jako pierwsza osoba moich tekstów. I tak trochę tkwi między młotem a kowadłem, bo z jednej strony ja i ona staramy się, żeby to czytanie było bardzo krytyczne, jest dość takim ostrym recenzentem, a z drugiej strony też stara się za bardzo mnie tam nie urazić, nie zranić. Dotychczas sobie dobrze z tym radziła. Myślę, że bez niej na pewno ta książka by nie powstała. Także dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za docenienie książki. Mam nadzieję, że się ją dobrze czytało.
Uroczysta gala odbyła się w Centrum imienia Ludwika Zamenhofa w Białymstoku. Przyszło na nią wielu sympatyków literatury.
Jesteśmy z klubu e, kochających książki, z czytelni słów. E, ja jestem z redakcji senior białystok kropka p l. Przyszłyśmy tutaj dzi- dzisiaj, mimo tego, że mamy swoje cykliczne spotkanie, zrezygnowałyśmy, przełożyłyśmy za miesiąc, a dzisiaj przyszłyśmy na wręczenie nagrody. Bardzo ważnej.
Nagrodę Literacką imienia Wiesława Kazaneckiego po raz pierwszy wręczono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. W ubiegłym roku nagrodzono Jana Kamińskiego za książkę Czas budzika oraz Ignacego Karpowicza za książkę Ości. Kilkukrotnymi laureatami Białostockiej Nagrody byli Jan Leończuk, Anna Markowa, Elżbieta Kozłowska-Świątkowska, Janina Kozak-Pajkert czy Jerzy Plutowicz.